Zapraszam do zgłębienia jednego z najbardziej fascynujących, ale i chyba najmniej zrozumianych okresów w naszej kulturze. Dziś przyjrzymy się polskiemu barokowi.
No właśnie, co takiego się stało? Po renesansie, epoce harmonii i spokoju, w europejskiej mentalności coś pękło. Nagle pojawiła się potrzeba wyrażania skrajnych emocji, napięcia i wewnętrznego rozdarcia. I już sama nazwa tej epoki jest właściwie kluczem. Barocco to perła. Ale nie ta idealnie kulista. To perła z defektem, nieregularna. Coś, co jest piękne właśnie w swojej niedoskonałości i złożoności. To zupełne przeciwieństwo klasycznego ideału.
Dobrze, żeby zrozumieć tę wielką zmianę, musimy poznać pewnego poetę. Człowieka, który jako pierwszy, zdaje się, wyczuł te pęknięcia w starym, renesansowym świecie. Mowa o Mikołaju Sępie Szarzyńskim.
I to jest w nim fascynujące. Formalnie to jeszcze człowiek renesansu, ale jego wiersze to już zapowiedź zupełnie nowej epoki. To właśnie on jako pierwszy tak mocno uchwycił to nowe doświadczenie ludzkiej egzystencji, pełnej niepokoju.
Popatrzmy na to zestawienie, bo ono doskonale pokazuje tę przepaść. Harmonię i porządek zastępuje konflikt. Renesansowa duma z bycia miarą wszechrzeczy zmienia się w poczucie bycia kruchą trzciną na wietrze. A zamiast akceptacji człowiek staje się polem nieustannej bitwy między duszą a ciałem.
Wystarczy posłuchać tytułu jednego z jego sonetów. To nie jest poezja o ziemskich rozkoszach. To wizja życia jako nieustannej, wręcz desperackiej walki.
No dobrze, ale skąd w ogóle wziął się ten wszechobecny lęk? Otóż umysł człowieka baroku miał prawdziwą obsesję na punkcie jednego, centralnego i, co tu dużo mówić, przerażającego tematu – czasu.
Ta obsesja przemijania ma nawet swoją nazwę – vanitas, co z łaciny oznacza marność. To oczywiście nawiązanie do biblijnej księgi Koheleta i słynnych słów marność nad marnościami i wszystko marność.
A był taki poeta, Daniel Naborowski, który stał się absolutnym mistrzem w opisywaniu tego poczucia, że życie dosłownie przecieka przez palce. On potrafił bezlitośnie wyliczać wszystko to, co ulotne, żeby dobitnie pokazać, że każda cenna dla nas rzecz jest tylko chwilowa.
W jego wierszu Krótkość żywota cała nasza egzystencja sprowadza się do serii takich właśnie metafor. Dźwięk, cień, dym, wiatr, błysk, głos, punkt. To genialnie oddaje sedno sprawy. Życie to zbiór momentów, które znikają, zanim na dobre się pojawią.
No dobrze, ale jak wyrazić tak potężny egzystencjalny lęk? Zwykły, prosty wiersz liryczny to trochę za mało. Potrzeba było nowej, znacznie potężniejszej broni.
I tą bronią stał się konceptyzm. Najprościej mówiąc, to styl oparty na koncepcie, czyli na pomyśle. Ale nie byle jakim. Chodziło o pomysł zaskakujący, paradoksalny, który miał zaszokować i olśnić czytelnika. Celem było nie tyle wyrażenie uczuć, co skonstruowanie takiej intelektualnej łamigłówki. A arcymistrzem tej poetyckiej gry był bez wątpienia Jan Andrzej Morsztyn. To był dworzanin, dyplomata, a jego poezja to naprawdę popis intelektualnej ekwilibrystyki. Najsłynniejszy przykład? Sonet do trupa, gdzie za pomocą zimnej logiki udowadnia, że zakochany ma gorzej niż nieboszczyk.
Zobaczmy, jak to działa. Punkt po punkcie Morsztyn dowodzi, że trup jest w lepszej sytuacji. On jest zimny, kochanek płonie. On milczy, kochanek krzyczy z bólu. Wreszcie trup jest wolny od cierpienia, a kochanek to więzień własnej namiętności. Szokujące? Oczywiście. Ale w ramach tej poetyckiej gry logiczne i spójne. Mamy więc ten niepokój, mamy kunsztowną, szokującą formę, ale co w tym wszystkim jest specyficznie polskiego? Co odróżnia nasz barok od, powiedzmy, włoskiego czy hiszpańskiego?
Odpowiedź tkwi w jednym, kluczowym słowie. Sarmatyzm. To była absolutnie unikalna kultura polskiej szlachty, która uważała się za potomków starożytnych walecznego ludu Sarmatów. I ta ideologia przez blisko 200 lat kształtowała tu dosłownie wszystko, od polityki przez modę po sztukę.
A sarmacki światopogląd to była naprawdę wybuchowa mieszanka. Z jednej strony megalomania, przekonanie o własnej wyjątkowości, z drugiej głęboka, żarliwa religijność katolicka. Do tego dochodziła nieufność wobec obcych, miłość do tradycji, przepychu i gestu, a także, no cóż, opór wobec jakichkolwiek zmian. I to wszystko razem stworzyło unikalny kontekst dla polskiej sztuki barokowej.
I tak dochodzimy do samego sedna. Polski barok to była epoka, która wręcz karmiła się potężnymi, pięknymi sprzecznościami.
Pomyślmy o tym. Z jednej strony mamy żarliwą, niemal absolutną wiarę, a z drugiej głęboką rozpacz i poczucie marności. Mamy wystawne, teatralne życie, a tuż obok chorobliwą obsesję na punkcie śmierci i rozkładu. Zimna logika konceptu łączyła się z rozpaloną do białości namiętnością.
I to prowadzi nas do ostatniej refleksji. Czy w naszej współczesnej epoce, która też jest przecież pełna niepokoju, szybkich zmian i niepewności, nie ma w nas wszystkich czegoś z tego barokowego ducha? Być może ta nieregularna epoka ma nam do powiedzenia o nas samych więcej, niż mogłoby się wydawać.